Resident Evil six.
Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil sześć, na który was serdecznie zapraszam. Na dzień dobry, przeszukajmy sobie, ja już widzę roślinkę. Nice. Ale co dalej? Co dalej? To jest dobre pytanie. Tu są... Kurde, ile tu ludzi w ogóle w tej katedrze jeszcze, nie? Pytanie, czy oni nam się włamią do środka później? Ich pozabijają, czy oni uciekną z-, razem z nami? Myślę, że raczej się prędzej czy później tutaj wdrapią. I niestety ich oskalpują. <laughs> Oskurują bardziej bym powiedział, nie? O, beczkę. Myślałem, że mogę tędy wyjść, ale nie. Nie chcę punktu umiejętności, chcę amunicję, chcę życie. Daj mi erba. Daj mi ammo. Lipa straszna tu jest. Jeśli mam być szczery. My mamy iść tam, a ja chcę tu po-, pozwiedzać. Aha. Punkt umiejętności. Cholera. Niedobrze. Dobra, spadamy stąd. Tu nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. A tu? Nothing. Still nothing. Jedno wielkie zero. Zresztą jak to mi, jak całe to... O, o, o. <gasps> Spray leczniczy, nice. Tego mi potrzeba.
I beg of you, please, watch over my Nancy. She's with her boyfriend. I, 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 I just don't trust he'll take care of her.
Tam były beczki, tu nie ma nic. What the fuck? Not good. Very not good. No ale dobra. Tu wziąłem erba, tu wziąłem... Tu wziąłem co? First aid spray. Tu mam coś nacisnąć.
This isn't just part of the decor.
Okej.
You're right. There's more here than meets the eye.
No idź, zerknij, co tam jest. Gdzie ty żeś poszła? Gdzie ty idziesz?
Knew it.
Follow me.
O, very interesting.
My son, Marco.
To jest ciekawe.
He's in the B S A A. You watch. He'll be here with the whole army any minute now.
Okej. Więcej rzeczy. O kurde, jakieś głupie punkty umiejętności. Ajajaj. O, jest green herb. Why not? Why not? Bierę wszystko, co mi dacie. Bierę wszystko, co mi dacie. Ja zapominam cały czas o tym speedzie.
Nothing. We must be missing something. The two motherly saints will reveal the path.
Para dwóch opiekuńczych wskaże drogę. Para dwóch opiekuńczych. Czyli gdzieś jeszcze musi być pomnik, a pomnik czy ten posążek musi być chyba, jak na dole nie było, to z drugiej strony gdzieś tu. Hmm. Mhm. Okej. Skrzynia. A w skrzyni jest posążek. Madonna Szczodrości.
No. It's identical to the other one.
Co to kurde?
Something tells me they're not just for show.
O.
Roger.
A ona z drugiej strony da. Okej, ciekawe, very interesting, naprawdę. A, wszystko jasne. Oho.
Now we're getting somewhere.
I've had enough of these games. Let's go.
Dobra, ciekawe, bo tak. Tu się coś otworzyło. Nie wiem co, ale oprócz tego tu się otworzyło. Ciekawe. O kurde, nie podoba mi się to. Tu się coś wydarzy zaraz. Rozum- Aha, to się zablokuje, a my będziemy walczyć. Ciekawe. Rozwiąż zagadkę posągów.
Elena, there's a switch on these statues that shuts them off.
Okej.
Fuck. Serio?
This is gonna get a little bit dicey.
O kurde.
I don't have time for this crap.
Będzie risky, będzie risky. Będzie dużo coś czuję tego. Fuck. Spadaj. Dobra. There you are.
You think this is gonna stop me? Just keep moving!
Fuck.
My thoughts exactly. Wouldn't want to miss out on all the fun.
Dobra, sayonara. Ja wyłączyłem, ale będzie do mnie celować, nie? Kolejny. Czy nie? Fuck. Fuck. O cholera. Fuck. Co tu się wyprawia w ogóle? O fuck. Nadążam czy nie nadążam? Nadążam. Mam nadzieję, że o to chodzi. O fuck. Dobra. O kurde. Ole fart. Nie trafiłeś? O kurde. O kurde. Holy shit. Very risky. Risky. Okej. Cicho, na razie się udaje. Otworzy się? Or not yet. Otworzyło się. O, jest.
Okay, let's go.
Co to jest? Hmm. Amunicja do strzelby. Co ja zrobiłem? Wystarczyło strzelić albo podejść i tyle? Serio? Okej. Ale ciekawe, very, bardzo ciekawe. Oprócz tego ostatniego. Okej. Trochę creepy. Okej, to zabijasz, to zabijaj. What the fuck? Nie. So what next? Nie, szczerze nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Co dalej? Ej, to ja miałem popatrzeć tylko na to? Co? Zajebiście.
Aha, laserem nagrzać. Aha. Siema. Co tu wy... okazuje się, że wystarczyło laserem nagrzać. Zajebiście. Dobra. Nie macie śmieciu. Spadaj. Laserem nagrzać. Ciebie mogę zniszczyć. Nie, nie. To jest lustro w ogóle. Yy. Zaraz, chwila, moment. To jest lustro? Lustro. Ej, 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 ej. Ej, wait a second. O kurde. To już jest trudna zagadka. Fuck. Ej, naprawdę trudne. Hmm. To już jest naprawdę trudne. Cholera. Poczekajmy, zastanówmy się. Nie wiem, szczerze? Szczerze to naprawdę nie wiem. Aha! Zostawię to bez komentarza. Heh. Zostawię to bez komentarza. To było takie proste. Jak mogłem tego nie zrobić od razu? Niesamowite. Nowa broń. Również klucz. Oh yeah. Oho.
Tam droga nam pokazuje. Mam bardzo złe przeczucie, szczerze powiedziawszy, co do tego. O nie. Czemu nie mogę tego podnieść? Bo nie mam broni, tak? Snajperka. No i teraz się zabawa zacznie. <laughs> Tak jest. Tu, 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 tu. Moja ulubiona melodia z gry Final Fantasy siedem. Oh yeah. Dobra, to masz jakąś podpowiedź dla mnie?
Toll the five bells loud and clear, and thus the true path shall appear.
Nothing like a good centuries-old riddle. I have to figure it out.
No co? Mamy karabin półautomatyczny. I do, i do tego jest nam potrzebne. Pięć dzwonów. It's the first. One. Two. A zbliżenie? Aha, prawy. Tu. Trzy. Y. Okej. Można i tak. A gdzie tu kurwa dzwon jest? Serio? Ej, wait a second, gdzie są kurwa dzwony? Trzy znalazłem na razie. Raz. Dwa. Nie podoba mi się to, szczerze powiedziawszy. Oj, nie podoba mi się to. Raz, dwa, trzy. A gdzie są kolejne? Mhm. Towery to są dzwony. Czy gdzieś jeszcze są dzwony? Co jest? Czy jest tu przejście jakieś w ogóle? Nie ma. Mamy cztery. Mamy cztery. Okej, to było niezłe. To jest fajna myśl. I pięć. Tu jest pięć. Dobra. Łatwa zagadka. Chuj łatwa.
That's all of them. Kinda feel bad shooting antiques.
Eee, zajebista zagadka, naprawdę, podoba mi się to. A i teraz się otworzy droga na dole. Oho.
Did you hear that?
I hope it was a door.
Otworzyły się drzwi na dole.
Come on.
Ciekawe, co tam nas czeka. Już się boję pomyśleć. A, wejście na katedrę. Spoko, nice. Tu kolejne dwa. Mhm. A bo to jest poziom wyżej. Dobra, zanim cokolwiek zrobimy. Właśnie. Eksploracja czasem popłaca. Why not? Amunicja do karabinu półautomatycznego. Oj, to było worth. To było worth. Naprawdę worth. Dobra. Dajmy tu Madonnę. Tworzy się?
What is that thing?
You're asking me? Guessing that's what unleashed this hell.
Aha, zajebiście.
Where the hell did that thing come from?
Look out for the gas!
O kurde. Fuck. Dobra. Spadamy stąd. Sayonara. Hello, my friend. Where are you? There you are. O kurde. Ja stąd spadam. Sorry, ale bye bye. Fuck! Ciebie chyba popierdoliło, przyjacielu.
Spadaj. O fuck. Czeka mnie zabawa. Naprawdę czeka mnie zabawa. O kurde. To nie było śmieszne, szczerze powiedziawszy. Dobra, zrobimy inaczej. Chodź tu. Chodź tu, my friend. No nie no.
Don't panic, people. Just move away from it. Everyone, out of the way! We'll take care of this!
O fuck. Tu mam bombkę właśnie, chciałem ją postawić. Chciałem ją, żeby wybuchła, tylko gdzie on jest? Spadaj. Nice. O fuck. Chyba sobie jajca robisz. Chyba cię popierdoliło. Chyba cię popierdoliło. Chodź tu, chodź tu. <gasps> Fuck, nie to użyłem.
Have to do something. People are dying! Everyone, run!
Dobra. Spoko, czy można go zabić? It's a good, it's a good question, szczerze powiedziawszy. Aha, ciekawe. Palaka mam jeszcze w sumie. Wine... O, ile palaków mam. Chodź tu, hello my friend. Dobra, spadaj. Może go spalmy właśnie. Kurde. Da się go zabić, czy nie? It's a good question. Dobra, trochę amunicji tu leży w sumie.
Mamy to, to, to. Dużo palaków. First aid spray. On jest na górze. Czy warto iść na górę? Może, może... Gdzie on jest? Chyba cię popierdoliło. Dobra, ciebie już nie ma. Gdzie ty jesteś? Hello, my friend. Hehehe. Okej. O nie. What are you doing? Zostaw ją. Aha, ty żyjesz. Ej, kurde, co to się wypra... Ile mam jeszcze go? Się z nim męczyć, z kretynem. Gdzie on spierdolił? Co jest? Serio? Hello? Fuck. Dużo palaków stracę. Czy to jest Word? Word? I'm not sure, ale... Hello? Dobra. Strzelaj, strzelaj, ich obalę. Sayonara. Mówiłem, że oni zginą. Mówiłem. Czy rozumiem, że on jest jako bosik? Spoko majonez, przyjacielu. Hehe. A, ty... Nie, to jest Helena. Ty zginiesz w końcu, czy nie? Ej, to jest żart. Dobra, to jest żart. Mi się amunicja kończy. Nie mam bombek. Mam ostatniego palaka. Także... Schodzisz na dół, czy nie, przyjacielu? Masz.
O kurde, ale był upierdliwy. Nie powiem, że już się martwiłem. Nie, nie powiem, ale już się martwiłem. Masz klucz jakiś. Okej. Daj mi go. Karta klucz z podziemi. Hmm, czy tam coś zostawiłeś dla mnie? Jakaś ammo? Czy coś? Punkt umiejętności, czy nie? Nie, a szkoda. Dobra. Helena już pobiegła. Dobra, chodźmy za nią. <laughs> Ale w gorącej wodzie kąpana, nie? Co za laska. Ty już chcesz otwierać? Myślę, że chyba jeszcze sobie, Helenko, poczekamy, także myślę, że tym oto akcentem, albo nie, dobra, chodźmy. <laughs> Jestem ciekawy. Wiem, że mogłem jeszcze... Co jest? Teoretycznie mogłem to zrobić już, zakończyć sobie odcineczek,
All right. Ready?
ale nie było punktu kontrolnego, także boję się, że jakby mi się w razie, w razie W wyłączyło, to musiałbym zacząć, kurde, od nowa walkę z tym bossem.
Yeah.
Bo rozumiem, że to był ala boss. Okej. Uuu. I to jest najsik. Dobra, coraz więcej amunicji, podoba mi się to.
You got it.
O kurcze. Dobra.
Wish I believed God were looking out for us right now. But I think we're on our own.
Dobra. Coś tu jest ciekawego? I don't think so. Gdzie my kurde jesteśmy? Nie, nie. Jesteśmy gdzieś pod katedrą. Nie mam zielonego pojęcia, także e, myślę, że tego i owego dowiemy się w kolejnym odcinku. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że równie dobrze się bawiliście, bo był świetny. Świetna jest ta część. To jest jedna z lepszych części Resident Evil, w jakiej ja osobiście, szczerze powiedziawszy, grałem. Wiem, że on ma dosyć niską ocenę dostała, ta część, z tego co tam czytała, czytałem, ale faktycznie jest rewelka, także jeśli o mnie chodzi, o moją opinię, także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.